Kamil Anuszkiewicz, 74, Rafał Różyło, 76, Albert Adamczyk, 80, Krzysztof Krause, 81, Daniel Myszkowski, 83, Mateusz Wiśniewski, 87, Piotr Górski, 90, Bartosz Klimowicz i 92, Michał Gliszczyński. I to jest finałowa piętnastka z kategorii do 178 cm wzrostu. Już za momencik. Sędziowie będą wyłaniać do ścisłego finału sześciu najlepszych zawodników z tej piętnastki. 43 wyłonili 15, właśnie tą półfinałową piętnastkę, która będzie za moment rywalizować o to, aby wejść do ścisłego finału, czyli do pierwszej szóstki. No a tam już będą ustalane miejsca i na podium, i do miejsca szóstego oczywiście.
No to zapraszamy 15 finałową.
No i sędzia zaprasza. Zapraszamy. 59 numer. Jest. 62. 65. 67. 69. 71. 72. 74. 76. 80. 81. 83.
W prawo, w prawo, w prawo.
87. 90. 92.
Ty masz tam przed 69. Przesuń się w prawo, w prawo. Kolejno według numerów startowych. Zapraszam. Cofnij się.
Według numerów startowych.
Zapraszam. 87 tutaj. Kolejno 90 dalej. 92. A.
I jeszcze tylko sędzia sprawdzi kolejność wszystkich zawodników. Zdaje się, że chyba już wszystko jest w porządku.
Dobrze. Postawa przodem. Numery startowe muszą być widoczne. Cała dłoń, proszę na biodrze.
Pokazujemy numerki startowe wyraźnie, panowie, spójrzcie. 59 niewidoczny numerek. 69 również.
15 wspaniałych, a musi być wyłonionych 6, tych najwspanialszych. Oczywiście możemy podpowiadać sędziom, ale oni i tak wiedzą jak.
80!
Jaki to miał być numer?
Nie wychodź przed szereg.
Pięknie powiedziane, nie wychodzić przed szereg, tak jest, nie wychylać się. Ale oni wiedzą, o co chodzi. Umiejętność prezentacji tutaj odgrywa bardzo ważną rolę. Niekiedy zawodnik może być dobrze przygotowany, ale jak stoi, powiedzmy tak, byle jak, to nie zawsze pokaże to, co ma najlepsze.
Uśmiech, dobrze! Pewnie siebie!
Sędziowie oczywiście teraz bacznie obserwują, stawiają noty.
Pokaż numer startowy.
Skręt, skręt!
Jedna dłoń na biodrze. Jedna dłoń na biodrze. 80 numer.
Szykuje nam się dogrywka w kategorii plus 178 cm. 5 zawodników będzie brało udział w dogrywce. Numery 98, 106, 114, 131, 134. To będzie dogrywka.
Chodzimy przodem. Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
To będzie dogrywka w kategorii plus 178. A teraz mamy 15 w kategorii niższej do 178. 15 wyłonionych z 43 zawodników. Ogromna rywalizacja. A oczywiście teraz trzeba wyłonić tych 6 najlepszych. Sędziuje 5 zawodników. Dwie skrajne będą odrzucone noty i pod uwagę tylko te wypośrodkowane. I w ten sposób zostaną wyłonieni ci najlepsi.
Dziękuję. W prawo zwrot tyłem. Nie cofamy się, proszę.
Trzymasz, trzymasz!
Wspaniałe sylwetki, jak i również tatuaży nam tu nie brakuje.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
Dziękuję. W prawo zwrot i postawa przodem. Przepraszam, musicie się cofnąć. Dajmy szansę wszystkim. Cofnij się do tyłu. O.
Spokojnie, tak.
15 najlepszych zawodników z kategorii do...
81 dłoń na biodrze.
Uśmiech!
80. Trzymaj dłoń na biodrze.
Oczywiście sędziowie teraz bacznie pracują, przyglądają się, a zawodnicy nam się tu wspaniale prezentują i poproszę o wielkie, wielkie brawa. Proszę Państwa, oni tu naprawdę ciężko, ciężko pracują. Ale nam się tylko tak wydaje, że sobie stoją i się uśmiechają, tak? Ale ileż to trzeba przygotowań i proszę zwrócić uwagę na to, jak oni pięknie, pięknie to wykonują. I proszę tak cały czas nie patrzeć na sędzinę. Bardzo dużo patrzy na panią sędzinę, tak?
Dziękuję. W lewo zwrot i proszę o zejście ze sceny.
I dziękujemy serdecznie. To była druga runda, kategoria do 178 cm. Z nich zostanie wyłonionych 6 najlepszych. Zawodnicy próbują, tak jest, jak najlepsze wrażenie pozostawić po sobie, a teraz dogrywka z kategorii.